Kurczę, nie mogę znaleźć nic ciekawego. O! Maltanka ma już pół wieku za sobą i MPK organizuje z tego powodu imprezę. Szybko zadzwonię do Konstala i mu powiem o tym.
Ech. Czy na serio nie mogli podać czegoś ciekawszego w tym serwisie? Nic dziwnego, że w dobie dezinformacji i fake newsów nikt nie czyta gazet. Kto to może być? O tej porze dnia? Tak, słucham? Kto to mówi?
No, cześć Konstal. Jak dzionek ci mija?
Cześć Kuba. Czytam gazetę. A czemu pytasz?
Pytam, bo na stronie MPK jest zaproszenie na 50-lecie kolejki parkowej Maltanka.
Aha, rozumiem. Że co?
Więc dlatego chciałem do ciebie zadzwonić i spytać się, czy chcesz ze mną się przejechać borsukiem.
Dobra. To za ile mam być?
Myślę, gdzieś tak przed 13 będzie w porządku.
Dobrze, to zaraz będę się szykował.
To do zobaczenia.
電車が参ります。ご注意ください。
No cóż, czas się szykować do wyjścia.